Witam, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę z pytaniem do Was. Czy wierzysz w intuicję? W tarocie, tak jak widzisz tutaj na wyjętych przeze mnie kilku kartach, musisz wiedzieć, co te karty znaczą. Możesz tych znaczeń oczywiście nauczyć się, tak można powiedzieć, na pamięć. Ale możesz też zaufać swojej intuicji i poprzez intuicję określić znaczenie tych kart. Jak myślisz, byłbyś w stanie określić na podstawie intuicji i widocznych znaczeń na karcie, co one faktycznie opisują, co one mogą dla Ciebie znaczyć? Daj znać w komentarzu, czy należysz do grupy osób, które zwracają uwagę na logikę, rozum, czy należysz do grupy osób, które słuchają intuicji. Jestem ciekawa, co za informacje zostawicie w komentarzu. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.